Pierwszy kurs załadowany. Trzeba teraz jechać do domu, rozpakować i przyjechać po drugi. Dobre 6 metrów drzewa mam, to znaczy obrzyn, bo to są pozostałości z tego, co było cięte w tartaku. Dawaj, dawaj pod górkę. No, tam mi chyba się przyczepa odpięła z tyłu. To znaczy drzwi muszę zobaczyć. Czekajcie. Zobaczyć, co tam się dzieje. Jo, tak jak mówiłem. Kurde, że to rozprężyła się na boki. Trzeba tutaj będzie przewiązać tam na górze, żeby było bezpiecznie. Dobra, zrobimy tak, bo tutaj nie ma <laughs> żadnej wyporności z tyłu, bo nic mi nie dotyka, także przewiążemy tak. Tutaj damy. Szkoda, że tutaj nie mam dziurki, to też bym jakoś to mógł złapać. Ale dobra. Damy radę. Tu jeszcze damy w taki sposób. Później do domu zajadę, to troszeczkę to inaczej zrobię, żeby to było bezpieczniej. Już nie powinno być tak źle. Dobra. Jest ok, najważniejsze, aby się nie otworzyła.
Puścimy samochód. A tak w ogóle to witam wszystkich w kolejnym odcinku. Zapomniałem się przywitać. Nie ma gdzie rozpędu złapać. Dobra, my skręcamy. Dam mu piątkę, zobaczymy, czy pod górę podejdzie. Ale powinien, tu dużo nie ma kilogramów. O! Czuję, czuję, czuję to. Jest trochę, tak się wydaje. Dobrze byłoby gdzieś to zrzucić tutaj. Tylko zastanawiam się gdzie. Kurczę, tu jest dziura do zrobienia, zobaczcie. Ja ci kręcę. Aj. Tak to jest, jak te stare dachy. O, nawet widzę stąd. Widzicie? Tam. I to dosyć, dosyć wysoko. Tu tak samo, kurczę, cały ten do remontu zaraz wyjdzie na to, że będzie. Tururururu. Coś trzeba będzie myśleć i to jak najszybciej, bo jak mi krokiew zgnije, no to może już być niezbyt ciekawie. Dobra, chyba zrobię to po prostu tak, że to przestawię, to przestawię i tutaj będę składował tu przy tej stronie.
Mozolna robota. Mozolna, ale tyłeczek grzać na zimę to też się chce. <laughs> Później. Dlatego trzeba tutaj na razie to ładnie ułożyć. Pod dachem. Akurat w tym miejscu nie cieknie. A mówię, no tam będę musiał wejść poprawić. Niestety, albo stety. To mi się wszystko za jakiś czas na głowę zawali. No i niech to na razie leży tutaj. Możemy jechać po drugi kurs. Tu już mam rozładowaną. Jedną przyczepę, jeszcze została mi tam druga. Ogólnie to są 3 palety. Ale nie wiem dokładnie, ile tam na nie wchodzi. Wiem, że przyczepa ma 4 metry długości, 1,5 wysoka, 1,20 m szeroka. No to ja myślę, że około 5 metrów wejdzie tych właśnie obrzyn. Dobra, nie zanudzam, lecimy. Muszę jeszcze drzwi zamknąć i może jakimś mocniejszym drutem albo sznurkiem przewiązać, żeby mi się w trakcie jazdy nie otworzyły. Dobra, to ja jadę. Cześć. Do zobaczenia niebawem. Twoje zdrowie. Spójrzcie, jak jabłonka ładnie kwitnie. A miałem ją ściąć. Ale ładnie kwitną. Fajna sprawa. Tylko taki zapach mają intensywny. Dla niektórych niekoniecznie będzie odpowiadał. Tutaj kiedyś była szkoła. Także w Lisach były dwie szkoły. A ten dom to pewnie jeszcze dzieci sadziły. Na razie muszę tutaj się wcisnąć. Poczekać chwilę. Dobra. Teraz wyjechać na spokojnie. I do domku. Światła. Słoneczko pięknie świeci i zaraz będzie zachód słońca. Znaczy zaraz. A już bajerę wam cisnę. Dopiero za 27.
To jeszcze to muszę rozładować. Tutaj trochę więcej niż na tamtej przyczepie. Nie podejdzie. Chociaż może. Nie no, daje radę. Gdzie Kuba? W domu? Młody na placu był z Pauliną, ale chyba właśnie są już w domu. No my też jedziemy. Teraz szkoda, że nic nie widzę. Ale jakoś tam sobie poradzę. Ole, jakie grube. Powiem wam szczerze, że nawet nie spodziewałem się, że tyle tego będzie. Kurczę, ja myślałem, że to... <laughs> A ja nie wiem, czy to tutaj upcham. Ja cię kręcę. Dwie przyczepy. No będzie trochę cięcia. Nawinął się pomocnik młody. Dobrze, niech pomaga, nie? Tak, Kuba, chcesz pomagać? No to dobrze. Zawsze we dwóch to weselej, raźniej. No i czegoś się nauczy zawsze.
To chciałem też
Nie, kolego sympatyczny. Co będę musiał zrobić, powiedz?
zdejmować.
A nie, no to będziemy ściągali po kolei od samej góry. Tak, aby nam było lżej, rozumiesz? Tak, bo jakbyśmy chcieli brać odtąd, no to ciężko by było. Ciężko by było. Na razie się odsuń, tata trochę nazwala. No i będziemy układać dalej. No i powoli kubka znika, znaczy sterta znika z przyczepy, a pojawia się tutaj. I słuchajcie teraz uważnie. Dla najwierniejszych widzów Chciałbym zorganizować taki mini konkursik. Mini konkursik, nagrody pokażę Wam dopiero, jak zajdę do domku, co to jest dokładnie. Ale pytanie konkursowe brzmi tak. Od kogo został zakupiony ciągnik C330, ten, który widzicie tutaj, tak? To pewnie będzie pytanie dla osób, które są od niedawna trudne, ale myślę, że jesteście na tyle zaradni, że po prostu cofniecie się w filmach wstecz i bez problemu odnajdziecie prawidłową odpowiedź. Także do dzieła. To pewnie będzie pytanie dla osób, które są od niedawna trudne, ale myślę, że jesteście na tyle zaradni, że po prostu cofniecie się w filmach wstecz i bez problemu odnajdziecie. No i powoli pracy dobiegałem koniec. Zmykam do domku, pokażę Wam nagrodę. Ojejku, moje plecy. Powiem Wam, że chyba mi je przewiało, ale chodzę na co dzień ubrany ciepło, także no nie wiem, bo to ja to jestem taki, że biegam tu, biegam tam, to na budowę, to tutaj na podwórku coś pomóc, zobaczyć, co się dzieje. No i wychodzi jak wychodzi, nie? Także dobra, nie będę się żalił, bo to nie na tym rzecz polega. Przechodzimy do nagród. I proszę bardzo. Pierwsza nagroda, to znaczy pierwsza nagroda. Te trzy rzeczy, które tu widzicie, to są nagrody łączone w jedną. Czyli tutaj mamy tak. Miodek z własnej pasieki, jest to miodek wielokwiatowy z tamtego roku. Super sprawa, ja codziennie używam rano do kawy i powiem Wam, że no brak słów, musicie sami spróbować. Tutaj zostało nam kilka słoiczków z malin, z cukrem, tam chyba jest nawet trochę jeszcze aronii, także na takie wieczory, gdzie tam nas próbuje łamać przeziębienie, jak znalazł. No i słuchajcie, aby było z czego wypić kawkę rano, czy nawet napić się tego soku, to dorzucam jeszcze kubeczek. A jakie są warunki wzięcia udziału w konkursie? Jeszcze raz powtórzę. Pamiętacie pewnie, wspominałem jakiś czas temu na filmie. Musicie udzielić prawidłowej odpowiedzi, od kogo został zakupiony nasz ciągnik, czyli ten ostatni nabytek C330. Prawidłowa odpowiedź, myślę, że nie będzie sprawiała żadnych trudności dla osób, które śledzą dokładnie mój kanał. No i słuchajcie, czas mamy, myślę, do niedzieli wieczorem, do niedzieli, do godzin, do tej niedzieli, do godziny 20. Dajmy sobie czasu na te odpowiedzi. Potem zrobimy losowanie. Myślę, w poniedziałek wrzucę filmik po prostu z rozstrzygnięcia konkursu i mówię, jeden zwycięzca bierze wszystko.
Także słuchajcie, nie pozostało mi nic innego, jak życzyć Wam miłego dzionka. Trzymajcie się cieplutko i do następnego. Cześć!